Cześć Władku i Heniu, co? Dlaczego zwracam się do dwóch mężczyzn, do dwóch facetów? A moi drodzy, dlatego, że dzisiaj Władysław i Heniek będą mogli się zmierzyć jako robotnicy z prawdziwymi robotnikami, którzy budują niezwykłe rzeczy z innych rzeczy i w różnych miejscach, w czerwonej cegle, w glinie, lepią coś tam, wykładają, fugują. A dziś ludzie, którzy zbudowali niezwykłą podwodną zjeżdżalnię z basenem dookoła swojego domu. Także dzisiaj jest totalne kombo, komba, kombo, kombów, kom, kombosów, kom, komponentów. I właśnie Władek i Henryk mają okazję porównać sobie, czy potrafiliby zbudować coś takiego w jakimś miejscu. Wybrał sobie akurat to miejsce, zaznaczył patykiem, proszę bardzo. Nie zamawia się bezpośrednio geodety, geodeta nie przychodzi, nie wyznacza szlaków, to nie jest ziemia pod, nie wiem, pod budowę czy pod uprawę. Tutaj nie jest to zagospodarowanie przestrzenne. Tutaj nie wiesz, co do końca się wydarzy, a ten mężczyzna wziął patyk i mówi, jedziemy! Sześć i pół godziny później będzie tu stał mój dom z zjeżdżalną, niezwykłą podwodną zjeżdżalnią z basenem, która ma swoje własne jezioro i dostęp do Wisły. Dobra, tu będzie kopania na jakieś dwanaście godzin, ale spokojnie zobaczymy, co zrobi tym swoim dłutem. Resztę wyciąga oczywiście rękoma, własnymi rękoma, proszę bardzo. No na razie głębokość tego wynosi około trzech centymetrów, ale jak dobrze wiemy, ja już wiem po miniaturce, tutaj zrobi się coś ogromnego, naprawdę ogromnego. No to jakoś jak dla mnie cztery dni później, ale to nic, nie może użyć prymitywnego czegokolwiek innego, bo oczywiście to są prymitywne rzeczy dalej używane do budowy <laughs> tego wszystkiego. Zobaczcie, ile kabli wystaje, tam już jest, to jest tak rozbudowana wioska, że już w ziemi jest bezpośrednio elektryka podpięta. Zazwyczaj gości, którzy budują, nazywam Maciek, wiecie, Wiesiek Maciek, a teraz jest Heniek. Okej, Heńku, zajmij się tym, pokaż, co wykopiesz. Dobrze, jest tutaj, o, i tutaj jak ziemia, ta gleba już jest taka bardziej pulchniejsza, gdzie można swobodnie, bardzo delikatnie tak jakby wbijać to prymitywne narzędzie i można swobodnie radzić sobie z tym, że wiecie, to nie zajmuje sześciu godzin wbijanie i wyciąganie, tylko to wszystko się kruszy. Ta ziemia jest taka, nawet bym powiedział, przystosowana do prymitywnego budowania, do prymitywnej e, technologii, czyli wszystko, zobaczcie, gościu robi badylem, zwykłym patykiem, normalnie. To już nie jest bambus, moi drodzy, to jest jakiś jesionowy badyl i spokojnie tym badylem może tutaj konstruować ziemię. Dobra, zobaczymy, do jakiego momentu to nas zaprowadzi. I pamiętacie, kiedyś oglądałem takie satysfakcjonujące filmy, to jest mega satysfakcjonujące. Zobaczcie, z jaką on precyzją i jak sobie na luzie to po prostu robi. On po prostu wsadza badyla mocniej, wykop- tutaj akurat wykopuje większą ten, czyli nie kopie bezpośrednio w dół, tylko jakby skruszy tą ziemię, bo ona oczywiście pod jakimś tam poziomem jest znacznie większa, tak jak mówiłem, żyźniejsza, że tam, nie wiem, marokańskie dżdżownice przebywają i one się tam czują dobrze, nasze dżdżownice by tam nie przeżyły, bo nie ma alkoholu. No i zobaczcie, już tą czerwoną ziemię, czerwoną przyprawę zgarnia do miski. Wydaje mi się, że Magda Gessler sprzedawałaby to normalnie w prymacie w postaci najdroższej przyprawy na świecie, czyli szafranu. A tutaj oczywiście czerwona mączka z kortów Rolanda Garrosa we Francji. Dobrze, nieważne, Magda Gessler by to sprzedała, ona wszystko sprzeda. Okej, kulturalne wysypywanie tego na zewnątrz, proszę bardzo, tyle szafranu, co on z tym zrobi? Ludzie z prymata już się do niego kontaktują na jego prymitywne telefony, pewnie jest puszka po zupie, tam nie ma puszek po zupie. Pewnie jest puszka po, nie wiem, z bambusa podłączona patykiem i goście dzwonią z zamorza do niego, żeby się z nim skontaktować. Zostaw ten szafran na miejscu, zostaw ten szafran, my już po niego jedziemy. <laughs> Hashtag zostaw ten szafran. A, bo nie mówiłem o hashtagu, hashtag szafran możecie zostawić z tego właśnie e, powodu, że gościu wykopał sześćset ton szafranu i co on z tym zrobi, biedny? Nawet nie wie, na co tra...
O kurde, to on już tutaj robi tą zjeżdżalnię do podwodnego basenu? Łopanie, ty, zjeżdżalnia z szafranu, tego jeszcze nie było. Czy będzie tam czymś wykładał? Mam nadzieję, że tak, bo jakby po szafranie nie jedzie się przyjemnie, w sensie to jest najdroższa przyprawa, więc najdroższy zjazd po szafranie. Ale słychać, że budują, budują, są piły mechaniczne w tle. To już mnie nie przekonuje, słyszycie piły mechaniczne w tle? No słychać ewidentnie pracujące maszyny, wątpię, żeby kamera wydawała taki dźwięk. Skąd on ma kamerę w ogóle? To jest prymitywne. Dalsze zbieranie szafranu, Jezu, nie wiedziałem, że zbieranie szafranu będzie takie emocjonujące. Gościu normalnie to przecedza jeszcze, ten najcieńszy szafran jest najdroższy, więc najcięższy szafran rzuca tam, a potem będzie to wszystko... <laughs> Jas... Już wiemy, jak powstały wielkie kaniony Colorado, moi drodzy. sześćdziesięciu pięciu takich ludzi budowało je przez cztery i pół tysiąca lat. A teraz tradycja, no idzie dalej, prawda? Już nie mają miejsca na budowanie kanionów, no to budują podwodne zjeżdżalnie do basenu. <laughs> Jest dobrze, jest dobrze. Dalsze zrzucanie szafranu, a czyli tam się to będzie zaczynało, będzie swobodny zjazd w dół, to wszystko się będzie elegancko zakręcało, no ale czym on to wyłoży? Czy to będzie jakaś niezwykła kostka brukowa? Może tutaj ta prymitywna technologia ma nam do zaproponowania coś jeszcze niż tylko szafran. <laughs> Nie wiem, czemu uparłem się tak tego szafranu. No przy... wygląda normalnie jak szafran. Mówię, jakby tu stała Magda Gessler, dacie takiego patyka, to ona by jeszcze na tym zarobiła. Tutaj nie mam pojęcia, co robi, czy robi jakąś wnękę, czy będzie robił slide, że tędy będzie się można było ślizgać. No wydłubuje coś tą wielką, ogromną mamucią wykałaczką. No właśnie, o to mi chodziło. I tutaj będzie można zje... Kąt jakby jest, kąt jest delikatnie za niski, więc wydaje mi się, że ciężko będzie ten, będzie trzeba się odpychać. Normalnie jakbyśmy robili saneczkarstwo na cieple. No kurczę, wydaje mi się, że mimo tego, że piszecie komentarze, że tam jest na pewno pomoc, na pewno pomoc siedemnastu typa to robi, a on tylko jako jedyny pokazuje, że tak, skąd on ma tę łopatę? To ciupie badylem, gościu ciupie badylem, a po prawej znajduje się kulturalnie łopata, którą może... Nie szanuje szafranu. Jak można nie szanować szafranu? Dobra, tutaj kreśli, no tu będzie Jacek Gmoch wy wydzielał taktykę na mecze Polaków, także i on to wszystko musi dla niego przygotować. Dobrze, zobaczcie, i z jaką swobodą można w tym rzeźbić patykiem. Normalnie to jest, nie wiem, jakaś taka czerwona glina mi się wydaje. Mężczyzna jest dobrze zbudowany, nie jest tak wycięty jak Isamu na Fame M M A, proszę bardzo, ale jest zbudowany całkiem nieźle. Oni tam nie dbają o kaloryfer, tylko żeby mieć siłę w łapach. Także siła w łapach oczywiście jest, jak on to sam buduje. Czy on tu robi też tą wnękę na takie suweniry, że będzie można tutaj umieszczać jakieś różne e, pamiątki? Nie wiem, jakby gościu przyjechał do Polski, co byście polecili takiemu mężczyźnie, jakby przyleciał do Polski? Na pewno nie szafran, bo szafranu tam mają w nadmiarze. No i pierwsza wnęka zaaplikowana, proszę bardzo. Dokąd będzie znajdować się woda? Pewnie do tego poziomu jeszcze niżej, pod tą wnęką. Chociaż jak pluśnie, jak, nie wiem, postanowi wskoczyć na główkę, bo to jest bardzo e, głębokie, no przynajmniej takie się wydaje głębokie, że tam będzie można swobodnie wskakiwać, no to tą wnęka zostanie zalana, czyli tam muszą być tylko wodoodporne zabawki. Czyli jakie wodoodporne zabawki przygotowalibyście temu mężczyźnie, który właśnie... A, to jest miejsce do leżenia. Normalnie leżawka. Gościu pokazuje, jak z przekroju wygl- wyglądają groby faraonów, już to wiemy. Piękne jest to, że oni od czasu do czasu, nie wiem, w każdym miejscu, w którym budują, mają takie małe bagna Shreka, bajora, z których można wyciągać te cebule, bo ogry mają warstwy, wyciągać te cebule, z której później można rzeźbić. Proszę bardzo, jest na ziemię.
Więcej piasku, oczywiście jest owies, czyli jest owsianka. Znowu pieczenie chleba, już który raz goście pieką chleb tutaj. Sam na pewno tego nie robił, no robiła to cała wioska, jestem święcie przekonany, że cała wioska normalnie piecze chleby razem z nimi, a potem tymi chlebami wykłada <laughs> wykładają te zjeżdżalnie. No i syp to miecie, już nie sza, teraz w ogóle to jest totalny brak szacunku dla szafranów, że on go zamurowywuje. Wiesz, ile szafran kosztuje w Polsce? Gościu prymata byś zapytał, ile szafran w Polsce kosztuje, ile ta przyprawa, jakie w ogóle ma znaczenie. Żadne, bo to nie ma smaku. Ja jestem typowym Januszem, więc dla mnie szafran smakuje <laughs> jak popiół, jak kurz. Nie no, jakiś tam smak ma, rzadko jem szafran, okej, więc nie wiem do końca, jak smakuje szafran, zapytajcie pani Madzi Gessler. Już to wyłożył, zobaczcie, już to wyłożył. Wcale nie wbiegło tam siedemnastu jego kolegów, czy jak nie ma kolegów, to jego rodzina. Jak miał siedemnaście osób w rodzinie, pięćset plus. Heniu, oprócz fugowania Henie, wszystkie Władki i Henki oglądajcie dobrze, tak jak mówię. Nie trzeba robić tego szpachlą, robimy to oczywiście ręką, zakładamy cały szafran, lakujemy po prostu, żeby szafran nam nie przeszkadzał, bo dla nich ważniejsze jest, jakby wiedział tylko, jakby ten Heniek wiedział, aż mi po zębach idzie, jakby Heniek wiedział, ile kosztuje szafran w Polsce, to by nie z... Idzie po zębach, idzie, przyklepał, mówi dobrze, dobra robota, poklepał ścianę po plecach, mówi jesteśmy kumplami. No i czajcie to, tu się prawie ściemnia, świerszcze ćwierkają dupami, czy czymkolwiek tam świerszcze odwłokiem, nie wiem, bo odwłokiem chyba świerszcze wydają dźwięki. Tej dziury sobie na grobowiec faraona nie, jakby nie fugował, on ją zostawił. Jednak fuguje, proszę bardzo, jednak grobowiec również będzie, mam nadzieję, że położysz tam sobie kafelki, więcej siana, żeby było wygodnie. Okej, czyli połówki bambusa, no tego mogliśmy się spodziewać, tego mogliśmy się spodziewać, że jednak te połówki bambusa tam wlecą, pyk, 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 proszę bardzo, ciach, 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 trzy razy. No jest, wyłożył sobie, czyli jak zaleje to całe wodą, a wodę oczywiście weźmie z bagna Shreka, z którego wcześniej brał całą fugę, już można to zalewać. No i co, wygodnie, co prawda nie jest to materac z Ikei, ale jest wygodnie, okej? Zbieranie jakiś mango, papai, czy co to jest, czy to są ogromne cytryny, tam są na pewno większe, bo y, dłużej leżały na drzewach, okej? Po co ci ta papaja? Co, co to w ogóle za, co za owoc jest? Nakuwa, może kokos? Coś tam nakuwa. Ja wiem, co on zrobi. Ze skórki z tego owocu zaimpregnuje tę fugę, żeby się świeciła, to na pewno. <laughs> Nie, oczywiście śmieję się, ale raczej co, nie będzie tego jadł. Co, co on tam... Co, co ty odsączasz kokos, chłopie? A, przerwa na posiłek chyba, ja? Ma wyglądać jeszcze prymitywniej. Wcale nie macie K F C za rogiem i nie jesz Zingera. Dobra, pojadł, nie wiem, o co tu chodzi. Co, co białego jest na tym owocu? Możecie zgadywać. Zgaduj, zgadula, co białego znajduje się... What the fuck? To ściekło z tego owoco, warzywa, czegoś rosnącego. Co ty tu malujesz? Jakieś pozostałości skalne po swoich przodkach? Co tu się dzieje? Z czego ty masz zrobiony pędzel, gościu? Co to jest? Czy to jest jakiś pobliski nenufar? Czy to jest po... <laughs> Niewiara! Niewiara! Nie ma tu ani źdźbła cegły! Tylko przykryty szafran fugą i jeszcze gościu se narysował. Całość sobie narysował. I oczywiście robił to pewnie cztery dni. Jeszcze na koniec by było, mogło zostać podane, jaki jest czas budowy tego, no bo rozumiecie, jakby dom, nie wiem, surowy zamknięty można postawić w dwa trzy miesiące, w rok, jak się postara ekipa budowlana, a on to robi sam.
Nie używając żadnej cegły, niczego, woda już jest zalana. Okej, on jeszcze dolewa, oczywiście jest pokazane, że resztki tej wody wylewa nawet ze spodni, z kieszeni, bo ma kieszenie wodoodporne. Budują prymitywnie, ale spodnie, w ogóle to są spodnie do budowy z Nike. Nike mogłoby otworzyć swoją własny merch budo- spodni na budowę. No i tak to się prezentuje z góry, jeszcze więcej wody, leżankę tam ma, spokojnie wylewamy to. Temperatura tam jest na pewno ogromna, więc zobaczcie, on musiał wykopać sobie nie tylko to miejsce, bo zaczynał jakby od normalnej trawy. No właśnie będzie sobie przykładał pobliskie nenufary, także to też mu pewnie zajmie jakąś dłuższą, bądź... Bądź, bądź, bądź już krótszą chwilkę. Całość obłożona, wygląda pięknie, no i są te paprocie, są te sześciusetletnie paprocie, bo nie wiem, mogą, mogą być na przykład dłużej, mogą trwać yy, w tym miejscu. Ten zjazd sobie zabudował, nie wiem dlaczego zabudował cały zjazd, bo jak będzie zjeżdżał. Idzie potem swobodnie, spodnie już są mokre, więc jakby próbował tego, wiemy, że to nie jest jego pierwszy raz. Samo wejście do wody ok, zakręcane. Jak głęboko jest? Jest, tak powiedziałbym, nie głęboko. Jest w miarę głęboko, on tam odpoczywa. O, od strony, jeszcze to budował od strony zachodu, żeby zachód nie walił mu w oczy, kiedy on będzie chciał odpoczywać od tego ciepła, które znajduje się w tej miejscowości. Powiedzmy, że budują to, nie wiem, w Korfantowie Łódzkim, nie ma takiej miejscowości. Ale jeszcze jestem mega ciekawy, mimo tego, że on pływa. Zbudował sobie swój, <laughs> prawda, sarkofag, w którym może odpoczywać, może nawet w nim umrzeć, jak będzie na to po prostu gotowy, bo jego całe życie będzie teraz się opierało na jego budowli, którą sobie właśnie stworzył. Odpoczywa, ale chciałem zobaczyć, jak wygląda zjeżdżanie. Czy ty chociaż raz zjedziesz, Marku, Mirku, Heńku? On się nanosił, on odpoczywa, zjadł papaję, czy on to tam wcześniej jadł. Kamera się rozstroiła, kamera w ogóle ma to w życiu, dlaczego on tam jest, czemu, po co, w ogóle kamery się nigdy nie słuchają. Jest zjazd na nogach! Kamera została ułożona w takim miejscu, że nie bardzo to... Nie bardzo to widać. Jakby jechał szybciej, to ma czołówkę ze ścianą, właściwie z cegłą, udawaną cegłą. Ale co z tego, że udawana cegła? Może to jest ich taki mozambicki gres, który sobie delikatnie ułożył. Tam tylko malował, a reszta to jest prawda? No nie, no są zjazdy. No i to jest zdecydowanie lepsza zjeżdżalnia niż ta, którą widzieliśmy wcześniej. Może nie tyle co bardziej bezpieczna, ale zapewnia jakąś rozrywkę, <laughs> więc jest dobrze. Zobaczcie, jak na nogach. To jest takie... Czemu mi przerwaliście w tym momencie? Czemu tu nachodzą jakieś karty? Chciałem podsumować mozambickie saneczkarstwo, ale nie mogę. No i moi drodzy, to tyle. Zostawcie oczywiście hashtag szafran po tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał i chcecie więcej takiej prymitywnej technologii, prymitywnego budowania. Oglądać to całkiem fajnie pewnie wam na moim kanale, bo wyświetlenia są w porządku, także jesteście zainteresowani tematem. Mam nadzieję, że komentuję to na tyle, że urozmaicam wam oglądanie tych prymitywnych budowli, prymitywnej technologii. Także tyle ode mnie. Zostaw oczywiście łapeczkę w górę. Hashtag szafran. Wkurzam, jak ktoś mówi łapeczkę w górze. Łapeczkę w górę zostaw, ziomek. Mówi się łapeczkę w górę, wiesz jak. Krótkowłosek dziewięć pięć żegna się z wami. Heńku i Halino, co? Czemu? Jako Halino? Haliny dzisiaj nie witałem. I tyle ode mnie, mistrzowski łokieć. Do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale. Łokieć, puu!